Cześć moi mili, witam Was dzisiaj na moim kanale. Wiem, po długiej nieobecności nie było mnie tam, ale dzisiaj przychodzę do Was z czymś całkiem nowym, od czego teraz chcę zacząć. Więc będę Wam po prostu prezentował e, wykonywanie bukietów, bukiety na różne okazje. Jak wiadomo, zajmuję się tym na co dzień. Jestem florystą i pracuję jako florysta, więc chciałbym Was zabrać trochę do tego mojego świata, trochę z Wami porozmawiać. Nie, nie jestem teraz w e, kwiaciarni, gdzie pracuję na co dzień. Jestem po prostu w kwiaciarni u znajomych, gdzie jak widzicie tutaj jest po prostu zaplecze i, i tutaj wykonujemy bukiety, jak i różnego rodzaju wszystkie inne, wszystkie inne dekoracje. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać i cóż, zaczynamy. Pokażę Wam po prostu z bliska tutaj ten materiał, który posiadam. Tak, ja, jakie kwiaty do, do wykonania tego bukietu będziemy potrzebować i mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał. Zaczynamy! A więc tak, do wykonania tego bukietu będziemy potrzebować oczywiście różnego rodzaju zieleń. Ja tutaj posiadam y, pistację, salal. Tutaj mamy też Lidafan. Ja Wam po prostu będę mówił niemieckie nazwy, bo y, na co dzień mieszkam w Niemczech i jeżeli znacie y, nazwy polskie tych roślin, to, to piszcie po prostu w komentarzach na dole. Tutaj mamy różę, przepiękną białą różę White Naomi. Tutaj mam gerberę. Tak. Mamy tak zwaną kawę, lilię żółtą. Tutaj mamy Weronikę. Tu jeszcze mam e, taką różę, po prostu zabrałem. No i wiadomo, tulipany, bo, bo zbliża się wiosna, wszystko znowu zacznie się nam pięknie rozkwitać. No i tutaj mamy aralię. Ok. Ok, więc zaczynamy wykonanie bukietu, a więc ja rozpoczynam pracę od y, lilii. I wszystko pamiętajcie o tym, żeby dokładać do y, bukietu spiralnie, tak? Czyli bierzemy zieleń tutaj, tą, którą mamy i po prostu dokładamy sobie zieleń, tak? Później tutaj kawa. I cały czas spiralnie obkręcając bukiet, tak jak wskazówki zegara, dokładamy nasz materiał tutaj, który mamy. Chciałbym, żeby ten bukiet był e, taki bardziej, e, bardziej taki, e, jakby to powiedzieć, e, Gestapel po, po niemiecku bym to powiedział, taki po prostu, yy, wiecie, tak od góry do dołu, nie? Cały czas spiralnie obkręcając nasz bukiet, dokładamy sobie tutaj materiał. Róża, znowu trochę się zieleni naszej. Tak, tutaj mamy te dwa piękne tulipany. Po prostu damy trochę wyżej, żeby było je widać. Tulipany mają to do siebie, że y, lubią się łamać, więc musicie naprawdę uważać. I znowu Weronika. Może damy znowu róże, tak? Żeby z każdej strony nasz bukiet się jak najładniej prezentował. I tutaj znowu Weronika. Ta Weronika dodaje nam takiej lekkości, mi się wydaje, w tych bukietach. I też ma bardzo intensywny, niespotykany niebieski kolor. I znowu tutaj może po prostu damy teraz kawę, tak? Widzicie? Tak wygląda mój bukiet. Mam jeszcze tutaj tulipana. Damy go tutaj. Tak niesymetrycznie. Musicie też y, patrzeć po prostu, żeby te, te y, kwiaty nie były tak ściśnięte, żeby była w nich taka lekkość. Znowu trochę tak. Przepraszam, ale musiałem po prostu na chwilkę przerwać, bo wiecie, jest tutaj sam i jak ktoś przyjdzie, no to po prostu muszę iść i muszę pracować. No a że mam piątek, nie ma zbyt dużo pracy, więc postanowiłem, a troszkę znowu wrócę na kanał i, i zacznę coś nagrywać, tak? Więc, więc jestem. Teraz tutaj y, Lidafan. Będziemy dokładać już na dole, już będziemy tutaj wykańczać nasz bukiet. Samo aralię. I znowu tutaj z tej strony, tak. A wam oczywiście za chwilę zrobię zbliżenie i, i pokażę, jak, jak się ten bukiet prezentuje w całości. Możemy też na dole później wykonać y, papierową manczetę. Jest takie wykończenie tym papierem. I bukiet trafi na sprzedaż. Wiadomo, ten bukiet jest, jest taki bardziej, e, bardziej taki większy bukiet, tak? Z okazji urodzin możemy go komuś podarować, czy, czy tak po prostu. I tak prezentuje się nasz bukiet.
Pozwólcie, że przytnę sobie tutaj po prostu, myślę, na takiej wysokości. Tutaj te łodygi. I później jeszcze nożykiem pod kątem troszkę tutaj, żeby te kwiaty dłużej stały, żeby po prostu bukiet wytrzymał u klienta. A więc tak prezentuje się nasz dzisiejszy wykonany bukiet. Ok, i oczywiście tutaj na dole mocno zwiążemy. Tak. Ja przepraszam, że tak zerkam czasami na boki, ale tak jak mówiłem, muszę po prostu patrzeć, czy, czy nie mam klientów. Ok, teraz wykonam tutaj na dole y, taką manczetę z papieru i bukiet gotowy. Tutaj mam papier, taki wziąłem czerwony w liście, złożyłem go na pół. Ja zawsze robię tak, że składam na pół ten papier i tutaj po prostu boki takerem, szywaczem sobie robię. Niektórzy wykonują tą mancze-, te, te manczety tak, że po prostu zbierają to w palcach, tak? I cały czas to zbierają, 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 zbierają i później tylko przykładają na dole. Ale ja to robię tak, że tak mi jest lepiej. Każdy, każdy ma swój sposób, każdy musi znaleźć dla siebie najbardziej odpowiedzialny i najbardziej wygodny sposób, tak? Ja biorę bukiet, trzymam go odwrócony dołem, tak? I ten papier po prostu dokładając tutaj już tym palcem, pokażę Wam troszkę bliżej do kamery. Tutaj tym palcem to, to trzymam, tak? Dam sobie to do mojej tutaj lewej ręki i po prostu tak, o, jak widzicie, tutaj mi się już tworzy taka tak zwana falbanka. Dokładam cały czas, tak, i po prostu obkręcając to, obkręcając cały czas tutaj wykonuję tą papierową manczetę.
Tak, i znowu. Tak, i jak widzicie, już praktycznie mamy tutaj manczetę gotową. Tak to wygląda w bukiecie. Tak. I później tutaj sobie to zszywaczem zrobię. I nasz bukiet z naszą manczetą gotowy. Tutaj na dole za chwilkę sobie to podkleję taśmą. I mamy już tutaj bukiet gotowy. Tak się prezentuje. Pokażę Wam to jeszcze z bliska. I jak widzicie, naprawdę jest to yy, naprawdę mega łatwe. Możecie sami w domu wykonywać bukiet, a jeżeli nie, to po prostu idźcie do swojej ulubionej kwiaciarni, powiedzcie, chcę taki, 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 taki bukiet. Jestem święcie przekonany, że yy, florysta czy, czy, czy florystka wykona Wam bukiet taki, jak się Wam będzie podobał. A więc jeszcze raz zapraszam Was serdecznie na mój kanał. Po długiej, długiej nieobecności w końcu e, udało mi się wrócić, w końcu postaram się znaleźć trochę czasu. Nie mówię, że te filmy będą nagrywane każdego dnia, ale myślę, że e, po prostu dacie mi kciuka w górę na początek i będziecie subskrybować mój kanał. Tutaj gdzieś z boku, po tej lub po tej stronie pojawi się e, mój e, profil do, do subskrypcji i do naciśnięcia dzwoneczka. Cześć, trzymajcie się!